Tak. No, yo, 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 ej.
Microphone muted.
Nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom. Nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom. Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom. Lagi mam. Nie wiem jak to będzie, ziom. Nie wiem, nie wiem, co raz? Nie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom. Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom. Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom. Nie pytajcie mnie, bania ci poszła, ziomuś.
Ja dziś nie przejmuję się.
Ja dziś nie przejmuję się.
Wspiera mnie i mamy wysrane na te laski tam narzane.
Ta, nie wiem. Ta, jo. Lagi masz w bocie.
Tylko jedno.
Dobra, przegrałem.
Nie ufam nikomu już.
Nie ufam nikomu.
Jedyne co zrobisz to
Jedyne co zrobisz to obciągniesz mnie.
Talk power granted.
Polecam S H C.
Czekaj, bo ci piłkę podejdę.
Ja chciałbym powiedzieć, że rekrutacja do gildii S H C jest on i jak coś, to I P T S A jest w opisie. O i właśnie, śpiewał Deripex jak coś, żeby miał duży fame. Dzięki, na razie.